Witam ponownie, z tej strony Bladebeliiar. Dzisiaj gramy w Penumbra Czarna Plaga. Więc będzie się działo. Kiedyś tą grę tak pseudo przeszedłem, nawet nie pamiętam. Chyba się za dużo wypiło. No, ale takie w pół na ślepo to będzie, nie? No dobra, no to co? Nakurwiamy. Nie, nie chcę. Nie chcę samouczka. Zalecany średni, po co tu się kaleczyć na wysokim? Lubię wyzwania.
Bez tej wiedzy nie zdołałbyś znaleźć w sobie dość woli, by uczynić to, o co muszę cię poprosić. W ślad za ojcem udałem się na Grenlandię, by odkryć jego tajemnicę. Gdybyś wiedział, jak daleko gotów byłem się posunąć. Odnalazłem szyb kopalniany, gdzie skryłem się przed burzą. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem zdesperowany. Targały mną wątpliwości i dławił mnie strach. Pomagał mi szalony Red. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem samotny. Mego przyjaciela Reda spaliłem na popiół. Powiedział mi, że chce umrzeć. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo dręczyło mnie sumienie. Ruszyłem śmiało naprzód i padłem ofiarą własnej brawury. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem głupi. Wszystkie te uczucia, tak ludzkie, tak czyste, a mimo to zawiodłem i nie zdołałem uczynić tego, o co teraz muszę prosić ciebie.
Ta się cię wczytywać, chujkowile. Budzimy się, nie ma to jak niedziela po niezłej imprezie lub domówce na kacu, jak skurwysyn. Wstajesz, a suszy cię jak teściowa. Dobra. Przebadajmy, zbadajmy, co, gdzie, z czym. Mamy ten latarę jakoś? Chyba chuj, nic nie mamy na razie. Mamy jakąś książkę, notatnik. Pusto? Słyszałem, że czarna plaga jest najstraszniejsza ze wszystkich penumbr? Też tak uważam. Według mnie ma taki lepszy klimacik. Kogoś tam jebie w dupę. Oho. Ktoś błagał.
Co tam chodzi, kurwa? No na trzeźwo się nie da w tą grę grać. Tak to trochę po pijaku się może wystraszę. Idziesz tam, pizdo? Słyszę jakieś odgłosy. Lodowate. No chuj, nikt nie grzeje. <clears throat> Rozjebane, nic nie ma. W sumie coś kiedyś coś było. Biurko, którego ktoś używał w charakterze stołu warsztatowego. Dobra, chuj tam. Nic. O, jest. Świetlik. Między światłem i cieniem istnieje całkowity inny świat. Świat, którego nie możemy lekceważyć. Uciekaj natychmiast. Aha. <clears throat> Nie wiem, kto to napisał, po chuj, na chuj. I czy to do mnie i tak dalej. Kurwa. Ja pierdolę. Dobra, monetę wsadzimy. O! Kręć się, dziwko. Co mogę odkręcić? A, jakieś takie zdebugowane trochę. No, kurwa. Ja pierdolę. A! Już to zrobiłem. <laughs> O. Pang. Można tym podnieść wyżej? Rzucić można. Dobra, chuj tam. Monetą. No to ciężko monetę odkręcić, tak czy siak. Chyba że słabo zakręcone te śrubki. To w sumie się da, nie? Maj 2001. Nie miałem pewności, ile czasu byłem nieprzytomny, ale głowa nadal mnie napierdala, więc albo niezbyt długo, albo przyłożyli mi naprawdę mocno. Ktoś ci przypierdolił. Stary. O rany. O, strzałki jakieś. Widać kogoś się dowcipy trzymają. Co to takiego? <gasps> Człowiek. Kurwa. O. Aż się boję. Mamo, się boję, ja... Co to kurwa? Schizy jakieś? Widzieliście? Kurwa, cofnęło mnie. Wybawienie. Może Red tu jeszcze był, czy jakiś kurwa redopodobny chuj. Trzeba poszukać co nieco, pewnie coś znajdę.
O, są bakterie. Jest cegła! Przypierdolić komuś. Pierdol dać. Bieda zła rzecz. Nie chcę kurwy tej mieć. Kurwa. Cegłówka. O, bakterie. Mam monetę. Heha. No, puszka napoju gazowego. Zimna jak lód. I po chuj mi ten puszka ta. Ach. Zawalone. Patrz pod nogi.